On się nazywa Ghost?
Jezus Maria, nie słyszałam tego. Jak ty możesz kaleczyć tą nazwę w taki sposób? Rolls-Royce Ghost, jak duch.
Nie wiem.
Jest to najlepiej sprzedający się model w historii marki. Żaden inny się tak dobrze nie sprzedaje.
Dobra, idziemy.
Jakie
3, 4, Artur?
Ja w zapisie, proszę.
No, co przygotowałaś dla mnie dziś?
Wojtek, czekaj, Wojtek.
ma imitować jazdę na latającym dywanie?
Rzadko kiedy jeździłem na latającym dywanie, w związku czym...
Nigdy tego nie robiłeś, nierzadko, nigdy.
<laughs> W związku z...
I dziś będzie twój pierwszy raz.
Mój pierwszy raz.
Dziewiczy rejs, to się chyba mówi.
Och, pięknie, pięknie. To zabierz mnie w ten rejs. Jak się od 15 lat pracuje w motoryzacji, to no, jest się trochę zgorzkniałym. Wydaje się, że już nie ma takich samochodów, które potrafią zrobić wrażenie, które potrafią zaskoczyć. Rolls-Royce wywalił mnie z butów. Absolutnie pokazał, że obudził się we mnie ten najmniejszy chłopiec, to dziecko, które po prostu jak dawno, dawno temu pierwszy raz w życiu przekroczyłem 100 km na godzinę, bo wiecie, no, w dawnych czasach tak się rozmawiało, czy twój samochód pojedzie stówę. I ta stówa była czymś totalnie niewyobrażalnym. Jak pierwszy raz pojechałem samochodem powyżej 100 km, to wydawało mi się, że właśnie wylądowałem na Marsie. No i w tej chwili Ghost zabrał mnie do takiego samego świata, do świata, w którym obudziły się moje dziecięce instynkty.
Mi chodzi przede wszystkim jakby fotele, no nie siedziałeś z tyłu. To musielibyśmy z Artura teraz wpuścić przed kamerę, żeby powiedział, jak się z tyłu jeździł.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie siedziałeś z tyłu.
Masz fotelik,
Nie siedziałeś z tyłu.
czy masz stolik z tyłu?
Poczekaj.
Czy masz stolik z tyłu?
Nie pytam się o stolik. Nie siedziałeś z tyłu. Koniec, kropka. Nie oceniłeś foteli, jakie są z tyłu. Nie możesz teraz porównywać foteli z Rollsa do tych tutaj. Nie, nie możesz, nie siedziałeś z tyłu.
Mogę, bo to jest...
Koniec, kropka. Dziękujemy. Zamykam wątek. Zamykam dyskusję na ten temat.
Nie. Bo tamten samochód jest do tego, że jadąc z tyłu pracujesz na telefonie, pracujesz na tablecie lub się relaksujesz czytając gazetę.
Tak, bo masz mięciutkie fotele, masz aksamitne zagłówki, masz idealnie wyciszoną kabinę pasażerską, no może nie idealnie, tak jak rozmawialiśmy, ten samochód ma do ciebie szeptać. Tutaj ci nie szepcze, tylko po prostu warczy na ciebie, ale to nie jest Rolls-Royce. Nie porównujmy tych dwóch samochodów.
A ja uważam, że funkcjonalnie to są samochody, które mają szansę powalczyć.
Nie, nie, nie.
Oczywiście, że tak. W kategorii tego, że szukasz samochodu, w którym będziesz komfortowo podróżował z kierowcą, ten versus tamten są autami, które mogą się do siebie zbliżyć.
Jeżeli chodzi o V-klasę, to absolutnie nie mój klimat. Jak dowiedziałam się, że muszę wstać o godzinie 6 rano w poniedziałek i zamiast celebrować ten piękny dzień, to jadę jeździć vanem, to trochę ręce mi opadły. Wojtek jest absolutnie zafiksowany na punkcie tego segmentu aut. Ja nie do końca te samochody kupuję, chociaż nie jestem aż takim strasznym ignorantem i wiem, że A taki van jak V-klasa ma kilka bardzo mocnych i bezkonkurencyjnych zalet. Troszkę się dzisiaj posprzeczaliśmy. Różnice zdań były naprawdę duże momentami, ale gdzieś tam na koniec dnia złożyłam broń, przyznałam Wojtkowi rację, ale tylko w pewnych momentach. Tu jest co pchać,
I ciągnąć.
ciągnąć, żeby już tak wiesz.
Gdybym, prawdę powiedziawszy, gdybym, nie wiem, jeszcze raz miał podjąć próbę zagrania w Cyberpunka, to już bym tylko jeździł takimi samochodami, bym tylko chodził i mówił, gdzie jest jakiś Royce, żeby go ukraść.
To...
Nie ma ich tam chyba, więc <laughs> generalnie...
Popatrz, jak tutaj wytłoczyli ładnie na skórce, wytłoczyli tą figurkę. Spirit of Ecstasy, taka ciekawostka, bo ona tak się nazywa. To nie jest figurka, tylko to jest Spirit of Ecstasy. I patrz, mają tutaj wytłoczoną na drzwiach, na boczku.
Jak robili Spirit of Ecstasy, to na pewno się wzorowali na mnie.
Gwóźdź, gwóźdź po prostu tego spotkania. Tak na pewno na to wie Wojtek.